Era Wodnika. Przygotujcie się na przyspieszające wydarzenia, aby przetrwać. Kochani, w ostatnim tygodniu miała miejsce seria potężnych rozbłysków koronalnych, którą nazwano piłą plazmową. Nastąpiło wyrzucenie niespotykanej dotąd ilości materii słonecznej. Na płaszczyźnie fizycznej oraz na niematerialnej płaszczyźnie światła o wysokiej częstotliwości ma miejsce bezprecedensowe doładowanie pola naszej planety nowymi energiami i światłem. Zdecydowanie nie jest to jeden z ostatnich szkwałów słonecznych i mają one przygotowawczy charakter. Zaczęło się aktywne przygotowanie do nowego etapu przejścia kwantowego. W całej różnorodności dramatycznych wydarzeń jego wpływ prawdopodobnie przyniesie nowe kataklizmy, ale nawet bez nich transformacja nie zatrzymuje się ani na minutę. Biegun magnetyczny nadal się przesuwa, pożary lasów, powodzie, śmierć, huragany, trzęsienia ziemi i erupcje wulkanów to wszystko oczyszczanie planety z gniewu, nienawiści i innych negatywnych uczuć nagromadzonych na płaszczyźnie pozamaterialnej i uniemożliwiających przejście planety Ziemia do nowego wymiaru. Musimy się przygotować na przyspieszanie wydarzeń, aby przetrwać i znieść je. I nie tylko znieść, ale pomóc Ziemi przejść, stabilizując swoimi ciałami energetycznymi fale sztormowe. Jest to przede wszystkim nasz trening wysokich częstotliwości poprzez pracę wewnętrzną, poprzez energetyczne praktyki duchowe podnoszące wibracje. To, kiedy będzie możliwy nowy skok na masową skalę, zdecydują stwórcy. Niestety obecny chaos i światowe bachanalia utrudniają realizację wielu zaplanowanych programów. Najważniejsze, że przeżyliśmy 2022 rok, pierwszy rok czwartego wymiaru, rok przejścia od starego trójwymiarowego świata do nowego pięciowymiarowego. Dlatego też miało miejsce tak wiele wydarzeń kojarzących się ze zniszczeniem i odrzuceniem systemu lub stylu życia opartego wyłącznie na pasożytnictwie. Te wydarzenia będą miały kontynuację w tym roku, pomagając ludziom się przebudzić i uświadomić siebie jako istoty wielowymiarowe i kosmiczne, godne dużo lepszego i szczęśliwego losu.
Zdarzenia te pomogą ustanowić społeczeństwo sprawiedliwości i jedności ze źródłem. W tej chwili bardzo aktywnie następuje segregowanie pomiędzy wymiarami według zasady podobne przyciąga podobne. Widzimy wielu ludzi z trójwymiarowym myśleniem, którzy ignorują i nie akceptują praw przejścia, ale jest też coraz więcej czterowymiarowych ludzi z mieszaną świadomością, jak również takich, co przeszli całkowicie do wielowymiarowości, nowych przedstawicieli szóstej rasy. Podział Ziemian pomiędzy rzeczywistościami będzie się pogłębiał. W tym samym czasie będą istniały dwa światowe społeczeństwa, stare i nowe. Będą istniały dwa rodzaje miast, miasta świetliste rozwijające się w 5D i te popadające w stagnację w trzecim wymiarze. Nie każdy będzie chciał zmienić świadomość, wielu pozostanie w zwykłych, niskich wibracjach trójwymiarowego świata. Ale człowiek z trójwymiarową świadomością jest przepełniony wewnętrzną agresją, nienawiścią i konfliktami. Bez względu na to, jak wielki by mu stworzono komfort, on nigdy nie będzie kochać innych. Dlatego tym, którzy uczestniczą w przejściu, trudno będzie wchodzić w interakcję z ludźmi na terytoriach trójwymiarowych. Najlepiej jest unikać za wszelką cenę takich relacji. Teraz najważniejsze jest, aby aktywnie zająć się swoim przejściem, aby pracować nad stawaniem się człowiekiem wielowymiarowym, przedstawicielem nowej szóstej rasy. Błogości wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę. Wdzięczność, zdrowia wszystkim.